Wyobraź sobie noc w Rzymie. Rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi. Kroczysz po marmurowych korytarzach Pałacu Apostolskiego, a echo twoich kroków ginie wśród ciemnych arkad. Powietrze przesycone jest ciężkim zapachem wina, kadzidła i potu. Z daleka słyszysz muzykę, śmiechy i jęki, które nie powinny rozbrzmiewać w samym sercu chrześcijaństwa. Twoja dłoń drży, kiedy uchylasz ciężkie drzwi. Wnętrze nie przypomina świątyni, lecz salę rozkoszy, gdzie purpurowe szaty mieszają się z nagimi ciałami. Myślisz, że papież powinien być symbolem czystości, ascetycznej wstrzemięźliwości, uosobieniem wiary, ale rzeczywistość rozdziera te złudzenia niczym ostrze. To, co widzisz, to nie oblicze duchowego przywódcy, ale oblicze człowieka, którego żądza i władza stworzyły monstrum. Rodrigo Borgia, znany światu jako papież Aleksander szósty, ukazuje swoje prawdziwe oblicze. Oblicze hedonisty, który uczynił z Watykanu miejsce orgii i politycznych gier ciałem. Chcesz wierzyć, że Kościół stał na straży moralności, że był murem oddzielającym ludzi od chaosu grzechu. A jednak historia ukazuje coś odwrotnego. W czasach, gdy prostym wiernym grożono piekłem za drobne przewinienia, najwyższy kapłan urządzał w swoich komnatach nocne uczty, które zszokowały nawet cynicznych rzymskich kardynałów. Obrazy, jakie widzisz, burzą wszystkie wyobrażenia o pobożnym Rzymie renesansu. Wyobraź sobie stół zastawiony złotymi kielichami i srebrnymi tacami pełnymi mięsiwa, podczas gdy u stóp siedzą nagie kobiety, gotowe zaspokoić każdą fantazję. Kardynałowie, którzy powinni być wzorem pobożności, rywalizują o względy papieża w grach, które bardziej przypominają starożytne uczty Nerona niż chrześcijańskie spotkania duchownych. A w centrum sam Aleksander szósty, którego uśmiech pełen jest zarówno triumfu, jak i pogardy. Ale tu kryje się coś jeszcze bardziej niepokojącego. To nie była tylko prywatna rozpusta. Te orgie były narzędziem, nagrodą i karą, metodą tworzenia lojalności i upokarzania wrogów. Papież używał swojego ciała i ciał innych jako waluty, kupując przyjaźnie, niszcząc reputację i budując imperium strachu. Coś, co z zewnątrz wyglądało jak ucztowanie, było w istocie starannie zaplanowanym spektaklem władzy. Wyobraź sobie, że stoisz pośród tego widowiska, wciągnięty w krąg światła świec, które rzucają długie cienie na ściany watykańskich komnat. Słyszysz śmiechy kobiet i syk otwieranych dzbanów z winem, Zauważasz, jak oczy papieża śledzą cię, jakbyś sam miał zostać pionkiem w tej grze. To uczucie, że nie ma już granic, że sakrum zostało zbrukane, a miejsce modlitwy zamieniło się w teatr grzechu, sprawia, że skóra cierpnie ci na karku. To właśnie tutaj rodzi się pierwszy wstrząs. Odkrywasz, że najświętsze miejsce zachodniego chrześcijaństwa było areną rozpusty, której skala przyćmiewała nawet starożytnych cesarzy. Dokumenty mistrza ceremonii papieskich Johanna Burcharda opisują nocne uczty, gdzie liczba kobiet przewyższała liczbę duchownych, a sam papież rozdawał nagrody tym, którzy najlepiej zaspokoili jego zachcianki. To nie jest legenda. To zapis świadka, człowieka, który widział na własne oczy i nie mógł uwierzyć, że to dzieje się pod dachem świętego Piotra. Ale oto nadchodzi moment, w którym uświadamiasz sobie, że ta noc była jedynie preludium. To, co widziałeś, to dopiero powierzchnia. Pod spodem kryją się sekrety, które czynią Aleksandra szóstego postacią tak odrażającą, że nawet Rzym, przywykły do skandali i zepsucia, szeptał jego imię z trwogą. A ty jesteś o krok od odkrycia, jak głęboko sięgała jego deprawacja. Wyobraź sobie, że zasiadasz przy długim stole w watykańskich ogrodach, noc oświetlają dziesiątki świec, a powietrze drży od muzyki lutni i bębnów. Oczekujesz uczty, która powinna być pełna powagi i majestatu, ale zamiast tego trafiasz na widowisko, które bardziej przypomina nocne jarmarki rozpusty niż spotkanie duchownych. Przed tobą rozgrywa się spektakl, którego aktorami są nagie kobiety i młodzi chłopcy, a reżyserem sam papież. Myślisz, że to tylko pojedynczy skandal, przypadek, o którym będą szeptać plotkarze na ulicach Rzymu? Ale prawda okazuje się o wiele mroczniejsza. To nie wyjątek, lecz powtarzalny rytuał. Papież Aleksander szósty urządzał takie uczty regularnie, jakby były nieodłączną częścią życia Kościoła. Jedna z nich przejdzie do historii jako Bal Kasztanów w roku tysiąc pięćset pierwszym. Wyobraź sobie ogromną salę watykańską, w której podłoga usłana jest kasztanami, a nagie kobiety tańczą wśród nich, potykając się i śmiejąc, podczas gdy kardynałowie obserwują i wybierają swoje towarzyszki. Ale nie chodziło tylko o taniec. Po zakończeniu widowiska rozdano nagrody tym, którzy potrafili najlepiej zaspokoić swoje partnerki. Złote sakiewki, drogocenne tkaniny, a czasem biskupstwa. Kronikarz Johann Burchard, świadek wydarzeń, zanotował ten skandal w swoich księgach, nie kryjąc odrazy. Opisał, jak duchowni w purpurze zachowywali się jak najpospolitsi hulacy, a papież zasiadał na tronie, obserwując wszystko z uśmiechem. Ale oto najgorsze. Uczestnictwo w takich ucztach nie było wyborem, lecz obowiązkiem.
Jeśli chciałeś utrzymać swoją pozycję w Rzymie, musiałeś się pokazać, musiałeś uczestniczyć. W przeciwnym razie ryzykowałeś gniew Aleksandra szóstego. Wyobraź sobie kardynała, który z obrzydzeniem, ale i ze strachem poddaje się tej grze. Wiesz, że jeśli odmówisz, stracisz nie tylko tytuł, ale być może i życie. Te uczty działały jak sieć pajęcza. Im bardziej się w nie wikłałeś, tym trudniej było uciec. A Aleksander szósty wiedział to doskonale. Każdy uśmiech, każde upokorzenie, każdy sekret stawał się kartą w jego politycznej talii. Seks stawał się narzędziem lojalności, a lojalność była kluczem do władzy. To dlatego zwykli Rzymianie, którzy i tak byli przyzwyczajeni do rozwiązłości miasta, szeptali o papieżu z trwogą. To, co działo się za murami Watykanu, przekraczało granice wszelkiego wyobrażenia. A jednak papież czynił to jawnie, jakby nie obawiał się żadnej kary. Dlaczego? Bo wiedział, że Kościół był ponad prawem, a on był jego uosobieniem. Ale oto rodzi się pytanie, jak daleko mógł się posunąć człowiek, który miał absolutną władzę nad duszami i ciałami ludzi? Jeśli bal kasztanów był tylko zabawą, co kryło się za zamkniętymi drzwiami, gdzie świadków wybierano ostrożniej? Teraz dopiero zrozumiesz, że to, co do tej pory zobaczyłeś, było jedynie pierwszą warstwą zepsucia. Prawdziwy horror kryje się w kolejnych odsłonach tego teatru grzechu. Wyobraź sobie, że stajesz u progu prywatnych komnat papieża Aleksandra szóstego. Cisza korytarza jest zwodnicza, bo gdy drzwi się uchylają, uderza cię fala dźwięków, jęki, chichoty, a czasem krzyk, który natychmiast tłumi muzyka. Wchodzisz i dostrzegasz scenę nie do uwierzenia. Nie tylko nagie ciała i rozpasanie, lecz sam papież, który kieruje tym widowiskiem jak gospodarz spektaklu. To nie jest już zabawa. To mechanizm starannie zaplanowany i okrutny. Aleksander szósty uczynił z rozpusty narzędzie polityczne. Jeśli chciałeś zdobyć przychylność, musiałeś pojawić się na jego nocnych ucztach i wziąć udział w grach, które zrywały zasłonę wstydu. Wyobraź sobie młodego duchownego, który marzy o karierze. Zamiast modlitw i studiów czeka go próba lojalności w łożu. Papież nagradzał awansami tych, którzy okazali się posłuszni, a tych, którzy się buntowali, spotykał upadek, utrata tytułów, a czasem śmierć. Johann Burchard, mistrz ceremonii papieskich, zapisał w swoich kronikach szczegóły, które wstrząsają do dziś. Opisał, jak Aleksander szósty wraz z dziećmi, Cezarem i Lukrecją, obserwował uczty, a czasem sam w nich uczestniczył. Ciała stawały się narzędziami, a dusze zakładnikami.
To, co dla zwykłych ludzi było grzechem ciężkim, dla papieża było walutą. Ale najstraszniejsze było publiczne upokorzenie. Wyobraź sobie senatora, ambasadora, kardynała, zmuszanego do udziału w scenach, które złamałyby najtwardszego człowieka. To nie była prywatna rozrywka, ale test lojalności, metoda ujarzmiania całych rodów i narodów. Kto uległ, stawał się niewolnikiem papieża. Kto odmówił, ginął politycznie lub fizycznie. Tak powstał system, w którym grzech nie był już słabością, ale fundamentem władzy. Aleksander szósty wiedział, że nie ma większego narzędzia kontroli niż hańba. To, co widziałeś, to nie były jedynie nocne igraszki. To była sieć oplatająca Europę, bo każdy ambasador, każdy biskup, każdy kardynał wciągnięty w ten krąg stawał się zakładnikiem własnej tajemnicy. A teraz najtrudniejsza prawda. Rzym nie tylko wiedział o tych praktykach, Rzym się ich bał. Miasto, które widziało triumfy Cezarów i zbrodnie tyranów, szeptało o Borgii z trwogą. Samo imię papieża było równocześnie przekleństwem i zakazanym zaklęciem. To właśnie dlatego jego władza była tak silna. Opierała się na strachu i pragnieniu, które w oczach ludzi Kościoła stawały się nie do odróżnienia. I w tym momencie, gdy uświadamiasz sobie, że nawet duchowni stali się niewolnikami jego pożądania, czujesz ciężar tego odkrycia. To nie legenda, to nie przesada kronikarzy. To był systematyczny mechanizm, którego celem było uczynienie z Kościoła prywatnego teatru Borgiów. Teraz, gdy zobaczyłeś, jak głęboko sięgała deprawacja w samym sercu Watykanu, rozumiesz, że historia kryje więcej niż podręczniki kiedykolwiek ujawnią. Jeśli chcesz nadal odkrywać te ukryte warstwy prawdy, możesz kontynuować tę podróż razem z nami, by nigdy nie przegapić kolejnych sekretów przeszłości. Ale pamiętaj, to, co zobaczyłeś, to wciąż nie jest dno. Prawdziwe piekło dopiero czeka za kolejnym zakrętem korytarza. Wyobraź sobie Rzym końca piętnastego wieku. Przechadzasz się wąskimi uliczkami, gdzie sprzedawcy nawołują, żebracy wyciągają dłonie, a plotki rozchodzą się szybciej niż zapach pieczonego mięsa z tawern. Każdy szept dotyczy jednej rodziny – Borgiów. To nazwisko, które elektryzuje miasto, budząc zarówno podziw, jak i trwogę. Ale najgłośniejsze są pogłoski o papieżu i jego córce, Lukrecji. Mówią, że Lukrecja, piękna jak bogini, była nie tylko politycznym narzędziem ojca, ale i jego kochanką. Wyobraź sobie, jak jako młoda dziewczyna zostaje wydana za mąż Giovanniemu Sforzy, by wzmocnić sojusz z potężnym rodem.
Widzisz ucztę weselną, pełną muzyki i światła, lecz za kulisami kryje się zimna kalkulacja. Papież nie waha się anulować małżeństwa, gdy przestaje być dla niego użyteczne, oskarżając zięcia o impotencję. To upokorzenie, które rozchodzi się echem po całych Włoszech. Ale plotki nie cichną. Kiedy Lukrecja zostaje wydana ponownie, tym razem za Alfonsa Aragońskiego, znów towarzyszy temu atmosfera podejrzeń. Rzymianie szepczą, że jej ojciec nie mógł znieść myśli, iż dzieli się nią z innym mężczyzną. Wyobraź sobie dramatyczną scenę. Młody Alfons zostaje brutalnie zaatakowany na schodach świątyni świętego Piotra. Oskarżenia kierują się natychmiast ku Cezarowi Borgii, synowi papieża. Ale w cieniu pozostaje pytanie, czy sam Aleksander nie miał w tym udziału z zazdrości o własną córkę? Kolejne opowieści są jeszcze bardziej mroczne. Kronikarze opisują uczty, podczas których Lukrecja siedziała obok ojca i brata, a atmosfera była tak duszna, że trudno było odróżnić rodzinne więzi od kazirodczej namiętności. Wyobraź sobie tłum dworzan, którzy nie śmią podnieść wzroku, bo każdy ruch może być zinterpretowany jako zdrada. A jednak plotki wciąż narastają, że Lukrecja nosiła dzieci, których ojcostwo przypisywano nie jej mężom, lecz własnemu ojcu i bratu. Ale tutaj kryje się jeszcze głębszy dramat. Lukrecja nie była wyłącznie ofiarą, ani wyłącznie winowajczynią. Była narzędziem w rękach Aleksandra szóstego, wykorzystywanym do budowania i zrywania sojuszy. Wyobraź sobie jej życie jako ciągłe pasmo małżeństw, odwoływanych zaręczyn i skandali. Każde jej ciało, każdy uśmiech, każda noc była traktowana jak karta w politycznej grze. Dla mieszkańców Rzymu te historie były paliwem plotek, które brzmiały bardziej jak opowieści o rzymskich cesarzach niż o rodzinie papieża. I to właśnie sprawiało, że ich groza była tak silna. Widzisz, jak granica między sacrum a profanum znika, a Watykan staje się sceną dla najbardziej bluźnierczych podejrzeń. Ale oto prawdziwy koszmar. To, co dla Rzymu było skandalem, dla Aleksandra szóstego było normą. Jeśli mógł używać córki jako pionka w grze o władzę, jeśli mógł pogrążać własną rodzinę w sieci podejrzeń o kazirodztwo, to jak traktował resztę świata? A teraz wyobraź sobie, że siedzisz w cieniu jednej z tych uczt, słyszysz szept dworzan i czujesz napięcie w powietrzu. Nie wiesz, czy oglądasz dramat polityczny, czy rodzinny koszmar, ale wiesz jedno. Ten spektakl ma tylko jednego reżysera. I tym reżyserem jest papież, który nie cofnie się przed niczym, by utrzymać władzę. I to jest dopiero początek, bo deprawacja Borgiów nie zatrzymała się na rodzinnych plotkach. To, co wydarzy się dalej, uczyni z Watykanu miejsce, którego mroczne oblicze zszokuje cały świat.
Wyobraź sobie noc w ogrodach watykańskich, gdzie marmurowe posągi świętych patrzą pustym wzrokiem na widowisko, które nigdy nie powinno mieć miejsca. Ścieżki oświetlone pochodniami prowadzą cię do stołów uginających się od jedzenia i wina. Ale to nie jest zwykła uczta. To rytuał, w którym grzech i władza splatają się w jedno. Papież Aleksander szósty uczynił z rozpusty instytucję, a orgie przestały być sekretem. Stały się narzędziem zarządzania Kościołem. Widzisz, jak setki kurtyzan ustawiono wzdłuż murów, niczym część dekoracji. Kobiety, chłopcy, młodzieńcy, wszyscy sprowadzeni tutaj nie dla przyjemności, ale dla spektaklu, który miał jeden cel – pokazać, że nawet najbardziej święte miejsce na ziemi należy do Borgiów. Uczty te były organizowane z precyzją liturgii. Nic nie było przypadkowe. Każdy ruch, każdy gest, każdy uśmiech był testem lojalności wobec papieża. Wyobraź sobie kardynała, który siedzi przy stole. Kielich wina drży w jego dłoni, bo wie, że nie może odwrócić wzroku od nagich ciał. Wiesz, że jeśli nie okaże zachwytu, jeśli nie weźmie udziału w tej grze, jego kariera zakończy się szybciej niż rozpoczęła. Te uczty były areną, na której mierzyło się odwagę i posłuszeństwo. A Aleksander szósty wiedział, że publiczne upokorzenie boli bardziej niż miecz. Ambasadorowie miast włoskich donosili do swoich republik o tym, co zobaczyli w Rzymie. Opisywali Watykan, w którym granice moralności przestały istnieć. Wenecki posłaniec pisał o papieżu, który rozdawał biskupstwa między uczestnikami nocnych zabaw, jakby były zwykłymi monetami. Florenccy dyplomaci wspominali o ucztach, w których uczestniczyły dziesiątki kobiet, a papież osobiście nadzorował wybory partnerów. Ale najstraszniejsze było to, że wszystko to stawało się normą. Rzym, który od wieków widział skandale, teraz szeptał z trwogą, że Watykan zamienił się w pałac rozpusty. To, co miało być centrum duchowości, stało się wzorem grzechu. I właśnie w tym kryła się groza. Bo jeśli sam papież zamieniał orgie w oficjalne ceremonie, to kto miał jeszcze prawo mówić o moralności? Wyobraź sobie, że uczestniczysz w takiej uczcie. Czujesz zapach rozlanego wina i potu, słyszysz wrzawę, w której ginie głos sumienia. Widzisz, jak grzech staje się publicznym spektaklem, a każdy uczestnik tej nocy wplątuje się w sieć, z której nie ma ucieczki. Nie jesteś świadkiem prywatnej rozpusty, lecz świadkiem narodzin systemu, w którym Kościół sam siebie skaził. Ale to dopiero połowa prawdy, bo jeśli uczty były jawne, to co działo się w zamkniętych komnatach, gdzie nie wpuszczano obcych oczu. Tam właśnie kryły się sekrety, które uczyniły z deprawacji Borgiów broń groźniejszą niż armię.
Wyobraź sobie, że jesteś kardynałem stojącym przed największą decyzją swojego życia. W twoich rękach nie ma Pisma Świętego ani modlitewnika. Jest kielich wina i spojrzenie papieża, które mówi więcej niż tysiąc słów. Jeśli chcesz awansu, jeśli marzysz o godności biskupa czy arcybiskupa, musisz wziąć udział w grze, którą on sam wymyślił. To nie kazania i pobożność są drogą do zaszczytów, lecz gotowość poddania się jego pragnieniom. Aleksander szósty nie tylko oddawał się rozpuście, on uczynił z niej broń polityczną. Wyobraź sobie nocną ucztę, na której nagle papież wstaje i wskazuje cię palcem. To nie wyróżnienie, to rozkaz. Musisz udowodnić swoją lojalność nie modlitwą, lecz posłuszeństwem wobec jego najbardziej bluźnierczych żądań. A w zamian już następnego dnia możesz zostać mianowany biskupem bogatej diecezji albo otrzymać złote sakiewki pełne monet. Ambasador Girolamo Priuli, obecny w Rzymie, pisał w swoich zapiskach, że zepsucie, jakie widział w kurii, nie miało sobie równych w dziejach. Opisywał, jak beneficja kościelne rozdawano niczym nagrody na jarmarku, a każdy, kto chciał cokolwiek osiągnąć, musiał zapłacić cenę, czasem złotem, a czasem własnym ciałem. Widzisz, jak papież rozciąga przed tobą sieć, w której każdy ruch prowadzi głębiej w otchłań. Ale tu kryje się jeszcze większa groza, bo jeśli raz ulegniesz, jeśli raz dasz się złamać, nigdy już nie wyjdziesz z tej gry. Papież będzie miał twoją tajemnicę w rękach, a ty staniesz się jego zakładnikiem. Wyobraź sobie ciężar tego strachu, świadomość, że każdy krok, każda decyzja, każde słowo może zostać użyte przeciwko tobie. To właśnie była siła Aleksandra szóstego. Nie miecz, nie armia, lecz grzech, który sam cię krępował. Dla Borgiów rozpusta była walutą. Uczty stawały się targami dusz, gdzie biskupstwa, urzędy i lojalność kupowano nie modlitwą, ale poniżeniem. Ci, którzy odmówili, znikali z politycznej sceny. Ci, którzy się zgodzili, trwali jak cienie, na zawsze związani ze swoją hańbą. Rzymianie szeptali, że nikt nie był w stanie wyrwać się z tej pajęczej sieci, a każdy, kto spróbował, płacił najwyższą cenę. Ale to nie jest jeszcze najgorsze, bo kiedy rozpusta stała się bronią, zaczęła też służyć do eliminacji wrogów. Wino mieszało się z trucizną, a uśmiech papieża mógł być zapowiedzią śmierci. I właśnie w tym momencie rozpoczyna się kolejny, najbardziej przerażający akt dramatu Borgiów. Wyobraź sobie watykańską ucztę, podczas której powietrze gęste jest od zapachu pieczystego i przypraw, a muzyka zagłusza szepty strachu. Siedzisz przy stole, trzymasz w dłoni kielich pełen rubinowego wina, ale nie masz odwagi go unieść, bo wiesz, że tu, w świecie Borgiów, każdy łyk może być ostatni. Papież Aleksander szósty i jego syn Cezar nie tylko bawili się rozkoszą, bawili się śmiercią.
Wyobraź sobie, że wino, które stoi przed tobą, może być wymieszane z trucizną. Papież miał w zwyczaju zapraszać swoich wrogów i rywali na wystawne uczty, gdzie jedzenie i napoje stawały się narzędziem eliminacji. Nikt nie wiedział, kto wróci do domu, a kto zostanie wyniesiony martwy. Atmosfera napięcia sprawiała, że każdy kęs smakował jak wyrok. Relacje z tamtych czasów mówią jasno. Aleksander szósty i Cezar Borgia używali trucizny tak, jak inni używali miecza. Dyskretne, niewidzialne, a przez to jeszcze bardziej przerażające. Najczęściej stosowali miksturę zwaną saxicantarellą. Powolny jad, który działał dniami, wykańczając ciało w męczarniach. Wyobraź sobie kardynała, który jeszcze wczoraj śmiał się przy stole, a dziś kona w swoich komnatach, podczas gdy Borgia spokojnie planuje kolejny sojusz. Ale oto najbardziej szokujący moment. Nawet sam papież padł ofiarą tej gry. W roku tysiąc pięćset trzecim Aleksander szósty miał przygotować ucztę, podczas której planował otruć kilku dostojników. Jednak los okazał się przewrotny. To on sam wypił zatrute wino. Wyobraź sobie scenę. Papież, który jeszcze przed chwilą triumfował, nagle blednie, jego ciało drży, a pot spływa mu po czole. Obok niego Cezar, również zatruty, wije się w bólu. Relacje mówią, że ciało Aleksandra szóstego spuchło i zczerniało, wydzielając odór tak silny, że nie sposób było się do niego zbliżyć. Nawet śmierć papieża stała się groteskowym widowiskiem, które przypominało wszystkim, że żaden człowiek, choćby sięgał po boską władzę, nie ucieknie przed konsekwencją swoich czynów. Ale tu kryje się największa ironia. Papież, który przez lata używał rozkoszy i trucizny jako narzędzi władzy, sam zginął od tej samej broni. Wyobraź sobie strach w oczach kardynałów, którzy patrzyli na jego ciało i wiedzieli, że oto kończy się jeden z najczarniejszych rozdziałów Kościoła. Ale wiedzieli też, że dziedzictwo Borgiów nie umrze razem z nim, bo śmierć Aleksandra szóstego nie zakończyła koszmaru. To, co zasiał, żyło w jego dzieciach, w systemie, który stworzył i w pamięci Rzymu, który już nigdy nie patrzył na papieży tak samo. A ty, stojąc pośród tego wszystkiego, uświadamiasz sobie, że najgorsze wcale nie było samo życie papieża, lecz to, co pozostawił po sobie. Wyobraź sobie Rzym roku tysiąc pięćset trzeciego. Ulice pulsują życiem, lecz tym razem nie słychać modlitw ani pieśni religijnych. Zamiast tego miasto szumi jak wzburzone morze. Ludzie wychodzą z domów, by świętować śmierć papieża.
Wokół słychać śmiechy, a w powietrzu unosi się nuta ulgi. Papież Aleksander szósty, Ojciec Święty, która, którego grzechy zgorszyły nawet zepsuty Rzym, właśnie odszedł. Ale to, co pozostawił po sobie, jest jeszcze straszniejsze niż jego życie. Widzisz ciało Aleksandra, spuchnięte, sine, cuchnące tak bardzo, że nawet najwierniejsi słudzy cofają się z odrazą. Kronikarze zapisują, że jego zwłoki wyglądały jak ciało demona, nie człowieka. To tak, jakby samo niebo chciało naznaczyć jego grzechy na wieki. Obraz papieża, który zamienił Watykan w pałac rozpusty, teraz kończy się widokiem trupa budzącego odrazę i lęk. Ale prawdziwy horror polega na tym, że wraz ze śmiercią Aleksandra szóstego zepsucie nie zniknęło. Jego dzieci, Lukrecja i Cezar, kontynuują spuściznę ojca. Lukrecja, uwikłana w plotki o kazirodztwo, staje się narzędziem dalszych sojuszy, a Cezar, bezwzględny jak wilk, używa trucizny i miecza, by budować własne imperium. Wyobraź sobie, jak całe miasto żyje w strachu, bo nawet śmierć papieża nie kończy ery Borgiów, tylko przenosi ją w nowe ręce. I właśnie tutaj dociera do ciebie najbardziej przerażająca prawda. Aleksander szósty nie był tylko jednostką, która zbłądziła. On był symbolem systemu, który pozwalał, by władza absolutna zatruła Kościół od środka. Watykan, zamiast być twierdzą wiary, stał się teatrem zepsucia. A jego przykład pokazuje, że tam, gdzie nie istnieje granica między władzą a pożądaniem, rodzi się piekło. Zastanów się teraz, co oznacza ta historia. Nie chodzi tylko o jednego papieża, o jedną rodzinę, o jedną epokę. To ostrzeżenie, że wszędzie tam, gdzie ludzie wierzą bezkrytycznie w świętość autorytetu, kryje się ryzyko nadużyć. Rzym płacił za to cenę, ale echo tamtych wydarzeń przetrwało przez wieki, kształtując wyobrażenia o Kościele, papieżach i ich mrocznych sekretach. Wyobraź sobie, że opuszczasz Rzym po śmierci Aleksandra szóstego. Patrzysz na miasto pełne śmiechu i ulgi, ale w twoim sercu nie ma radości. Jest ciężar wiedzy, że byłeś świadkiem historii, w której najwyższy przywódca duchowy stał się uosobieniem zepsucia. Rozumiesz teraz, że granice między sacrum a profanum mogą zostać zatarte szybciej, niż ktokolwiek chciałby przyznać. Przyszedłeś tu wierząc, że papieże byli strażnikami moralności, a odchodzisz wiedząc, że sami mogli stać się uosobieniem grzechu. Jeśli ta podróż w mroczne zakamarki historii otworzyła ci oczy, możesz kontynuować odkrywanie kolejnych prawd, których nikt nie miał ci powiedzieć. Bo to właśnie w cieniu historii kryją się odpowiedzi, które wciąż kształtują nasz świat.